W tym filmie pobrałem cheaty do Minecrafta i sekretnie cheatowałem podczas grania na BedWars. Na początku zmierzyłem się jeden versus jeden z Daktylem, następnie zawalczyłem przeciwko trzem youtuberom i na koniec musiałem pokonać sześćdziesiąt widzów. Reakcje każdego były naprawdę zabawne, a szczególnie kiedy się wkurzali i nie wiedzieli, co się dzieje.
Nie da się kurwa grać!
Tak więc jako pierwszego postanowiłem wyzwać Daktyla i na początku nie włączałem żadnych cheatów, aby za szybko się nie domyślił. Jakby co to wiesz, ja dawno tam nie grałem, możesz dać trochę fory.
Hejka.
Hej byku, hej by... Co ty tak dobrze klepiesz? Ej, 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 no!
<laughs>
Po tym jak daktyl mnie zabił, postanowiłem pochwalić się mu moimi nowymi umiejętnościami. Ty dobra, stary, pana mojego Godbridge'a, pana to. Widzisz to?
No nie wiem, tak ci główka latała w obie strony, tak.
Czekaj, czekaj, muszę coś sobie tutaj szybko jeszcze przygotować. Co ty tak do mnie idziesz agresywnie?
Ej, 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 to jest więcej niż trzy kratki. Panie Fommy, halo.
Lagi, to twoje lagi, stary.
Co jest?
Nie bij, ej, nie bij, tak ty, co, co, co tak agresywnie?
<laughs>
Dobra, fireballa robię, stary. Fireball jump.
Fommy?
<laughs> Stary, co fireball jump, nie wierzysz mi? Dobra, pa, czekaj, czekaj. T N T jumpa teraz robię, patrz. Patrz, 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 patrz. Ej, tylko nie bij mnie, bo ja ci muszę pokazać. Pa, pa, pa. O, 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 widzisz? Widziałeś to? Czy to jest legitny T N T jump? E, nie, czekaj. T N T jump, T N T jump. Dobra.
<laughs> Jaki T N T jump? Chłopie, ty nawet T N T to nie postawiłeś. Nara, idę sobie do ciebie. Uuu, sayonara.
Nie. I od tego momentu postanowiłem, że zacznę odpalać coraz mocniejsze cheaty. Dobra, ale teraz masz przesrane, stary, pa. Pa, co ja robię, czekaj. Pa, jak ja szybko biegam. Będę szybciej od ciebie, będę szybciej. I co? I co, nubku?
No ty szy-, chłopie, ty nie wiem, zjadłeś jakieś gumi jagody.
Kupiłem potkę speeda, stary. Kupiłem potkę speeda. Nie rozumiesz? Patrz, ja umiem na skos Godbridge'a. Patrz, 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 patrz. Muszę się ustawić i... Umiesz tak? <gasps> E, nie bij mnie. Pa, umiesz takiego... Aha! Co to za chamskie niszczenie łóżka?
Obawiam się ciebie, obawiam się ciebie, bo grasz na użytkownik Flux.
Tak, chcesz, coś ci pokażę. Pa, zrobię T N T jumpa przez całą mapę. Na twoich oczach, żebyś widział.
Ale nie da się takiego T N T jumpa zrobić.
Ale da się, da się, na moim serwerze się da, stary. Ty mówisz, że ja mam cheaty? A to po prostu skill. Patrz, co ja mam T N T i to jest zwykły T N T jump. Ja, ja nie wiem, co ja ci mam powiedzieć. Pa, widzisz? Sobie <laughs> normalnie, normalny T N T jump, to o co ci chodzi?
Ha, taki T N T jump.
Pa, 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 pa.
Fakt. No co ty mnie nawalasz z pięciu kratek? Nie wierzę w to.
Masz zwidy.
Ale chłopie, nice reach, nice reach.
Ale stary, ja nie mam richa, ty masz jakieś zwidy, no, ja ci to mówię. Ja ci to mówię, ty masz zwidy. E! Co ty mnie tak mocno bijesz? Uspokój się.
Idę stąd, nara. Uuu.
Ty, no ja nie mam żadnych cheatów.
Dobranoc. Ej!
Co, i kto, i co, <laughs> co mi zrobisz? No nic nie zrobisz.
Ale, ale cicho, cicho, chodź tu, chodź tu, popatrzcie na tego villagera. Chodź tu, chodź.
Patrzeć się, no dobra, dobra, no, no, no.
Widzisz? No, no to on ci pokaże sztuczkę za chwilę.
Ej, <laughs> co mi uciekasz?
<laughs>
Czekaj, czekaj, T N T jumpa tu już robię. Siema, tak, siema, siema.
Ej, halo!
Nie wierzysz mi, pa, T N T i cyk. I ja ci pokażę, że to jest czysty skill. Widzisz? Ty, co, co, co się stanęło? Eee.
<laughs> O.
Ej, nie, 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 uspokój się, daktyl.
No zostaw mnie już, Fomi. To się mm, przestaje robić śmieszne.
Jak tak, to chyba ostatecznie będę musiał cię rozwalić, niestety.
Chłopie, ty przed kamerą wyglądasz tak. <laughs> Mam cheaty.
Ja nie mam cheatów!
<laughs> Mamo, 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 rozwalam, rozwalam daktyla.
Daktyl, ty jesteś jakiś, nie wiem.
Beka z niego, mamo, mamo.
No nie wiem, czy to serio tak trudno zrozumieć, że człowiek nie cheatuje, chce nagrać normalne jeden versus jeden, a każdy go oskarża o cheaty, no to to już jest smutne. Cyk, cyk.
No nie wierzę ci. Chłopie.
Pa, pana to widzisz to, widzisz to. Ja nawet nie muszę...
Aaaa, Fomi.
Ja nawet... <laughs> Ja nawet nie muszę myśleć. Daktyl, pa, pokażę ci telebridge'a, pana to pa. <gasps> Czekaj, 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 czekaj. <laughs> Czekaj. Umiesz tak, umiesz tak, pa. Mm, niu, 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 niu.
Przysięgam ci, że jak się spotkamy, to dostaniesz takiego lepca, o, za te cheaty, takiego...
Ale to nie są cheaty!
Nie macie.
Ale to nie są cheaty!
Chłopie, takiego...
Stary, to nie są cheaty! To nie, nie są cheaty.
Nie macie, nie macie wtedy.
To, ale to nie są cheaty, to nie są cheaty, to nie są cheaty.
No ty małpo ruda!
Ale ja, ja nic nie robię, ja nic nie robię. Weź tam, odsuń się, bo, bo mi przeszkadzasz. Kurde. Ja ci normalnie muszę klikać.
Nie da się kurwa grać!
Ej, patrz, ja ci coś pokażę, pa. Ja się tak... <gasps> Nie, dlaczego? Po tym jak daktyl się zrage'ował i postanowił uciec, rozpocząłem epicką walkę z nieśmiesznym Dranchisem i Assassinkiem. Ogólnie, panowie, wasze jedyne zadanie to jest mnie zabić.
Dobra, łatwo.
Was jest trzech, więc wiecie, jakaś, jakieś fory możecie dać. Dobra, lecimy, lecimy na początku Godbridge'a na środek. I tutaj też na początku udawałem typowego nooba, aby za szybko się nie domyślili, że mam haksy.
Panowie, możecie mu iść beda niszczyć.
Dobra, idę, idę.
Nie, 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 nie.
Ty co ty robisz, Fomi? <laughs> Dlaczego ci nie odrzuca?
A nie wiem, jakieś lagi serwera chyba.
Halo?
Lagi, lagi chyba, chyba mój ping. Robię taktyczny godbridge. <gasps> Nie! Śmiesz, co, co, co ty robisz? Co ty? Nie! Nie, nie, nie!
Dobrze, dobrze.
Nie, znowu, znowu!
No nie lataj! <laughs> Nie lataj!
Dawaj, dawaj we dwóch, dawaj we dwóch. Pa, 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 pa.
Ty taki loże leci.
Nie no.
Nie jest killer, to jest zwykły, zwykły drag click. <gasps> Wow!
No nie lataj! Ale to jest oszustwo.
Nie, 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 dobra.
No nie no.
Ale ja nie odleciałem, coś mnie cofnęło po prostu. Patrzcie, umiecie tak fajnie sobie skakać jak ja?
Nie.
Zium.
O, to są odpoliwany chłopa.
Ej, ej! On ma pół paska H P. Nie, no dobra, Fomi, zostaw.
Ej, czemu mi, ej, mi się chyba automatycznie miecz włącza?
No dobra, Fomi.
Ej, dawajcie go! No nie.
Nie no, to, to był serio T N T jump, już tak serio. O, T N T, dobra, dobra.
Uważaj, uważaj!
O, dzięki za tego T N T jumpa.
Żyje.
Co jest?
Dzięki. No to był T N T jump, ja wam mówię.
Co?
No idź, spadnij stąd! Ja go nie mogę nawet do niego podejść ogólnie.
Dobra, ja, ja stąd uciekam, elo.
No.
Zium.
Ale dostał hita, dostał hita.
No, no, no.
No ja muszę uważać, bo bez łóżeczka to trochę przypał będzie.
Dawaj, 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 dawaj.
Nie no, nie no, zostawcie mnie, zostawcie mnie.
Ej, on ma dwa i pół serca.
Assassin, sorry, ale niestety będę musiał cię...
Nie, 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 zostaw, zostaw, proszę.
Dobra, idę, nara, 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 idę.
Wyłączam killaurę, chodź, chodź, teraz będzie fair. Wyłączam killaurę i nie będzie kilaury.
A, Laurę.
No, ki... <laughs> Znaczy nie, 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 nie killaurę.
Ciekawe, ciekawe. Coś jeszcze chcesz powiedzieć?
<laughs> To już żadna killaura, to, to był taki żarcik. Dobra, pa, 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 pa. Zią. Widziałeś tego Fireball Jumpa? Widzisz to, jak ja skaczę? Fajnie. Jak jakiś królik po dropsach.
Ej, gdzie on jest?
Dobra, T N T, Fireball Jump, zią.
Gdzie ty jesteś, Fomi?
No, u zielonego jestem.
Nie, no nie.
Nie no, żartuję, u żółtego, u żółtego
Będę teraz super.
Już u mnie, już u mnie.
jestem. No, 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 ja się... <gasps> Wow, ale, ale mnie cofnęło, dobra, czekajcie, muszę coś fajnego takiego sobie ustawić.
<laughs> Ale nie cofnęło.
No mnie cofa, no.
Już zginął trzydzieści razy.
Ej, no, śmieszny, proszę.
No halo!
Proszę mi nie przeszkadzać, ja tutaj sobie coś muszę skonfigurować.
Taksy.
Nie haksy, tekstur, tekstur paka sobie ustawiam, no.
Ale spam ta gra.
Hmm. <gasps> E, nie! You are sending too many packets!
No jest.
Nie!
Ej, ale łatwo.
Jest, jest!
Nie!
Fireballem jest, ale prosta ta gra.
Po tym jak wywaliło mnie z serwera, uznałem, że przyszedł czas na epickie starcie mnie kontra sześćdziesiąt widzów. Dobra, jak widzicie, mam już odpalone wszystkie moje cheaty. Spróbuję ich tu trochę z miecza poklepać. Od boku się jeszcze zieloni budują. Dobra, może być trochę przypał. Kilaura, mam nadzieję, że mnie uratuje. Nie, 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 nie. Co to ma znaczyć? Dobra, chyba niszczą mi łóżko. Ja stąd uciekam. Dobra, łóżko mam już zniszczone. Niestety, lecę do nich. Może uda mi się chociaż łóżko zniszczyć. Już nie klepią, już się na mnie rzucają. Proszę, wypad, wypad zieloni, wypad, wypad, wypad. Spróbuję wrócić do mojej bazy i kupić sobie jakieś itemy. A ja widzę, że jest tu jeszcze dość sporo osób, więc sobie szybko je sklepmy. Okej, żółci w ogóle nie pilnują łóżka. Idealnie. No nie mają mining fatiga. Dlaczego? Proszę mi stąd wywalać, panowie. Nie no, jeszcze T N T postawili. Dobra, T N T przy łóżku. Idealnie. Dzięki, dzięki, dzięki. Dobra, let's go. Mają po łóżeczku. Teraz to już powinno być z górki. Jeszcze zostało ich siedemnaście, trzynaście. Dobra, coraz mniej. Dobra, nie, ja chyba stąd się muszę wycofać. Ja tu się wycofuję. Wolę nie ryzykować. W sumie wykorzystam sytuację, że każdy myśli, że jestem u żółtych i spróbuję tutaj niebieskich rozwalić. Okej. Nie no, za grubą warstwę mają. Dobra, kupiłem trochę T N T, więc powinno być teoretycznie łatwiej. Dobra, prawie. Odsłonięte łóżko mają. No nie no, dlaczego? Dlaczego akurat teraz? Kupiłem teraz jeszcze więcej T N T, więc może w końcu uda się im zniszczyć to łóżko. Dobra, jest, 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 jest. Proszę. Let's go. Został mi ostatni team z łóżkiem. Mam nadzieję, że im jakoś zniszczę to łóżko. Okej, dobijmy sobie niebieskich, żeby nie przeszkadzali mi. Kurde, co ich tu tak dużo? Niebiescy. Ale macie dojazd, ale macie dojazd. Nie no, jednak nie. Jednak muszę się chyba wycofać. Kurde, było blisko. Najbardziej to sobie muszę uważać na golemy, bo one są akurat mega O P.
Ale chyba tym razem znowu taktyczna ucieczka. Dobra, i został nam ostatni team do sklepania, czyli zieloni. Okej, dużo T N T mam, więc mam nadzieję, że wysadzę im to łóżko. Dobra. Jest. Prawie. Okej, zniszczone.